Piękny, płaski, silny brzuch. Kto z nas o nim nie marzy? Ponad estetyczne walory, prozdrowotnie wiemy o tym, że mięśnie brzucha, jak i mięśnie pośladkowe to główne mięśnie utrzymujące naszą pozycję stojącą poprawną. Wielu z nas podejmuje mniej bądź bardziej skuteczne próby wzmocnienia tych mięśni brzucha. Posiłkujemy się filmikami z YouTube'a, pewnymi ćwiczeniami bądź podstawową naszą wiedzą i staramy się robić podstawowe brzuszki. Jednakże często nasze mięśnie brzucha są na tyle niewydolne, że ciągniemy naszą szyją i odczuwamy po tych ćwiczeniach pewne bóle, spięcia, sztywności w okolicy właśnie karku szyi. Dodatkowo nasze mięśnie szyi są przeciążane też w naszej pracy biurowej, gdzie siedzimy, wysu-, wysuwamy głowę do przodu, nie używamy zagłówka i w taki sposób się przeciążają. Jeżeli właśnie jesteś jedną z tych osób, które zmagają się z bólami karku, szyi, kręgosłupa szyjnego podczas i po ćwiczeń na mięśnie brzucha, to ten materiał i te ćwiczenia z dzisiejszego materiału są właśnie dla Ciebie. Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, czyli niezmieniony skład naszego kanału. Kłaniamy się bardzo nisko, witamy w kolejnym materiale i tak jak powiedziałem przed chwilą, dzisiaj będziemy ćwiczyć, ćwiczyć mięśnie brzucha, ale bez angażowania naszych mięśni szyi. Nie przedłużając tego wstępu, zabieramy się do ćwiczeń. Jednakże jeszcze przed ćwiczeniami muszę powiedzieć o standardowej przestrodze. Dla wszystkich naszych stałych bywalców mogą Państwo przeskoczyć do części głównej, przesunąć sobie ten pasek progresu na YouTubie, który jest podzielony, ewentualnie przeskoczyć do danej minuty. Ważna informacja dla tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy. Numer jeden. Wszystkie aktywności z naszego kanału, jak i z tego filmiku mają być dla Państwa bezbolesne. Bezbolesne w trakcie wykonywania tych aktywności, jak i po ćwiczeniach nie mają Państwo czuć bóli nowych, ani bóli wzmożonych, tych, z którymi Państwo się zmagają, których nie znamy. Numer dwa. Proszę pamiętać, żeby wszystkie aktywności robić w dla siebie komfortowym zakresie ruchu. Czyli jeżeli będziemy robić jakieś wysięganie nogą, Państwo czują komfort gdzieś w połowie zakresie tego, który Państwo widzą na obrazie. Proszę robić tak, żeby Państwo nie czuli jakiegoś bólu, dyskomfortu, nie forsować tego, dobrać to indywidualnie. Numer trzy. Nie szarpiemy. Robimy to dokładnie, powoli, bez zbędnej, nadmiernej szybkości. Numer cztery. No, trzeba robić przerwy wtedy, kiedy Państwo czują, że już te mięśnie są zmęczone. Nie jesteśmy w stanie oszacować Państwa siły mięśniowej, więc pewne serie i powtórzenia są sugerowane na naszym kanale. Proszę to dobrać indywidualnie, a jeżeli chcą Państwo przećwiczyć jeden do jednego to, co Państwo widzą na obrazie, to po prostu robić przerwę, jak Państwo czują, że są zmęczeni. No i to, co zawsze powtarzamy na naszym kanale, nie szybkość, nie siła, a jakość wykonania jest tym priorytetowym. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. W sumie mamy pięć ćwiczeń, każdego ćwiczenia po czterdzieści sekund. Pomiędzy każdymi ćwiczeniami mamy dwadzieścia sekund przerwy, jak zawsze na naszym kanale. Wszystkie ćwiczenia dzisiejsze będą bez atrybutów, chociaż można niektóre ćwiczenia sobie rozwijać, intensyfikować bądź ułatwiać. I wszystkie ćwiczenia dzisiejsze będą w leżeniu na plecach właśnie, żeby tego naszego kręgosłupa szyjnego tutaj nie angażować. Kładziemy się na plecy zatem. Czy widzisz mnie po raz drugi, trzeci, czwarty na YouTubie? A może należysz do ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które oglądają mój kanał, ale go nie subskrybują?
Wszystkie znaki na niebie, cały kosmos mówi, że chyba warto, jeżeli wracasz na mój kanał. Nic Cię to nie kosztuje, więc mocno do tego zapraszam. Pierwsze ćwiczenie rozgrzewkowe, tutaj nic nie będziemy dużo robić, tak naprawdę będziemy robić ćwiczenie wzmacniające spinali, będziemy swoje mięśnie brzucha, więc do tego sobie zginamy nasze stawy biodrowe i nasze stawy kolanowe i zaczniemy sobie za trzy, dwa, jeden i spinamy i puszczamy. Spinamy nasze mięśnie brzucha i puszczamy. I dalej spinamy mięśnie brzucha, puszczamy. Nic bardziej angażującego, po prostu chcemy troszkę się, powiedzmy, rozgrzać, bo to jest czysto ćwiczenie rozgrzewkowe. I dalej napięcie i puszczenie. Oczywiście nie robimy tego zbyt mocno. Dalej napięcie mięśni brzucha i odpuszczenie. Czysto ćwiczenie izometryczne. Zostało nam dziesięć sekund. Trzymamy, odpuszczamy, trzymamy i odpuszczamy. Dalej napinamy, odpuszczamy. I ostatni raz napinamy i odpuszczamy. trzy sekundy zawsze sobie przytrzymujemy. dwadzieścia sekund przerwy. No i nie ukrywam, że zaczniemy nabierać troszkę tempa i te ćwiczenia będą troszkę teraz coraz bardziej trudniejsze. Drugie ćwiczenie, może nie jakieś wyzwanie, ale dla wielu już bardziej można będzie, będzie można je odczuć, czyli taki rowerek. Nogi w taki sposób. No i zaczynamy i kręcimy rowerek sobie przez czterdzieści sekund. Oczywiście tempo tego kręcenia uzależnione jest od Państwa możliwości. Tu raczej błędów głównych nie ma, więc spokojnie sobie tak kręcimy przez czterdzieści sekund. Oczywiście jak Państwo sobie leżą, mogą być ręce w taki sposób, mogą Państwo kłaść sobie tą głowę na poduszkę, gdzieś tam wałek jakiś sobie tu wkręcić. Nie ma tutaj z tym problemu, więc jeżeli Państwo nawet przy takiej pozycji czują jakieś napięcie w kręgosłupie szyjnym, no to można tak zrobić. Wystarczy. Czyli wtedy sobie układamy jakąś poduszkę, jakiś wałek, zwinięty koc, cokolwiek tak naprawdę, żeby Państwu było wygodnie. dwadzieścia sekund przerwy, no i zaczynamy nasze kolejne ćwiczenie. Tym razem nasze nogi będą zgięte, też uniesione. Będziemy je powoli przekładać w jedną stronę i wracać. Powolutku przekładać w drugą stronę i wracać. I dalej, hop. Wracamy, hop, wracamy. Hop, wracamy, hop, wracamy. Oczywiście mogą Państwo odczuć napięcie z przodu uda. Jest to naturalne, no bo oczywiście robimy zgięcie naszych stawów biodrowych. Więc jest to jak najbardziej naturalne. Tu najważniejsze, żeby robić to powolutku, żeby te mięśnie hamowały skręt, hamowały skręt. Tak? Hop, Jeszcze raz. I hop. Luzik. Dwa ćwiczenia zostały. Dwa trudniejsze, powiedzmy sobie, ćwiczenia. Jedno to będzie takie teraz, będziemy robić, jak Państwo widzą, gdzieś tam nade mną, naprzemienne prostowanie naszych nóg, a później będzie najtrudniejsze na koniec, powiedzmy sobie. No to działamy. Naprzemienne prostowanie, czyli hop, to samą pozycję, dziewięćdziesiąt stopni, tak jest. I hop, hop, i hop, i wracamy. I powolutku, hop, i hop, wracamy. Cały czas powoli. Oczywiście proszę robić przerwy według potrzeby. Tak jak mówiliśmy w naszym, w naszej przestrodze. Tu znowu mięśnie z przodu uda można odczuć, a dla takich osób jak ja, którzy biegają troszkę, to rzeczywiście te mięśnie zmęczone można trochę podczuwać. Głowę oczywiście kładziemy, tak żeby ona tutaj nam nie dawała objawów i wystarczy. I za chwilkę ostatnie nasze ćwiczenie. Ostatnie nasze ćwiczenie mają taką piękną swoją nazwę, czyli martwy robal, dead bug. Może Państwo kojarzą, może nie. Pozycja będzie bardzo podobna, z tym, że nasze ręce pójdą sobie do przodu. I tutaj ćwiczenie będzie polegać na tym, możemy zaczynać, czyli że mamy w taki sposób i teraz będzie szła jedna noga, jedna ręka, czyli hop i wracamy. I druga strona, hop i wracamy. I znowu hop, wracamy, hop, wracamy. I raz za razem. Hop. Trzeba się skoordynować. Hop. I dalej. Hop. Jeszcze troszkę. Hop. Wracamy. Hop. Jedziemy. Ostatnie powtórzenie. Hop. I wracamy. dwadzieścia sekund przerwy. Poświęcmy tą przerwę na to, żeby uspokoić własny oddech. No, nie ukrywam, że ćwiczenia szybkie, bo pięciominutowe zostawiają dużo do życzenia. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, ja osobiście więcej odczułem z przodu uda z racji zmęczenia po treningach biegowych. W brzuchu malutko, ale no, trzeba sobie powiedzieć na, na początku najważniejsze. Są to ćwiczenia bezpieczne dla kręgosłupa szyjnego. Brzuch na pewno sobie pracował, zginacza stawu biodrowego również, ale jeżeli Państwo czują pewien niedosyt, no to można sobie wrócić wraz z progresem tego paska na YouTubie do początku i zrobić drugą taką serię, ewentualnie rozwijać o inne ćwiczenia, bądź intensyfikować za pomocą pewnych atrybutów, bądź spowalniania ruchu, bądź wstawek izometrycznych. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję z Dariuszem, że wszystko było jasno przekazane, widoczne i udało się Państwu przećwiczyć z nami te aktywności. Oczywiście proszę pamiętać, że warto by było rozwijać te ćwiczenia, bo to nie są ćwiczenia, które zbudują jakże zacny sześciopak, ale na pewno są to ćwiczenia bezpieczne dla tych wszystkich osób, które zmagają się z bólem karku czy szyi.
Jak zawsze z naszej prawej strony Państwa lewej zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału. Zapraszamy również do odwiedzenia naszego Facebooka i Instagrama. Raz jeszcze bardzo dziękujemy, kłaniamy się i widzimy się za tydzień w sobotę. Pozdrawiamy.